Witajcie kochani. Kolejny filmik o kilku rzeczach, które do mnie przyszły tak ostatnio, może nawet nie ostatnio, ale tak jakoś je zebrałam. Zaczęłam od tego, że w pewnym momencie przyszła do mnie taka informacja, która z pozoru wydawała mi się smutna. Dla mnie samej. Dlatego, że to było zdanie wypowiedziane, brzmiało coś w tym stylu, że tak naprawdę życie nie ma żadnego sensu, bo życie jest tylko życiem, znaczy nie tylko życiem, życie jest aż życiem, jest po prostu istnieniem, które będzie, zawsze było i ciągle trwa, więc tak naprawdę yy, sensem życia jest samo życie. A ja, rozwijając się przez tyle lat, to tak naprawdę zawsze szukałam sensu tego wszystkiego, tego jakiegoś głębszego sensu, że robię to, bo to i tamto, bo taki jest cel, taki jest sens. Więc w pierwszym momencie, jak usłyszałam tą informację, że życie nie ma sensu, to, to byłam strasznie taka zdegustowana i strasznie taka oporna, że jak to, jak to, jak nie ma sensu? <laughs> To jeżeli dla mnie życie nie ma sensu, to po co żyć? To jaki jest w ogóle sens czegokolwiek, robienia tutaj, działania, doświadczania? I tak mnie to trochę ostudziło, ale kolejnym zdaniem było to, że życie nie ma sensu, ale ma znaczenie. I co ciekawe, to znaczenie, które życie, nasze życie ma, nadajemy my sami. Czyli tu jest właśnie ta cząstka tej naszej wolnej woli i siły kreacji, że to my nadajemy znaczenie całemu swojemu istnieniu. Mamy takie prawo i mamy taką możliwość, bo mamy tą właśnie tą siłę kreacji, tą siłę wyobraźni i jesteśmy naprawdę cudowni w tym. I powiem Wam, że no to się troszeczkę uspokoiłam <laughs> wtedy, bo rzeczywiście, jak zaczęłam tak sobie przypominać, że bardzo wiele nauk, bardzo wiele filozofii dokładnie mówi o tym, że w naszym życiu wydarzy się dokładnie to, w co wierzymy.
Coś, w co nie wierzymy, to się zupełnie w naszym życiu nie wydarzy. Czyli jeżeli ktoś nie wierzy w U F O, to nigdy U F O nie zobaczy. Jeżeli ktoś wierzy, że um, wyjdzie z mokrą głową na, na dwór i się przeziębi, to się przeziębi. I e, sami możecie przyznać, że rzeczywiście tak jest. Nawet momentami, jak nie chcemy, e, chcemy, tak tylko pomyśleliśmy coś i tu nagle zaczyna się to dziać, e, to takie, takie samospełniające się przepowiednie. I myśląc na ten temat i tak czując to też, to stwierdziłam, że rzeczywiście coś w tym jest. Czyli te czasy, w których teraz jesteśmy, przywiodły nas do punktu, w którym można tak powiedzieć, też fajnie właśnie takie sformułowanie usłyszałam, że musimy wychować siebie od nowa. Teraz jest właśnie ten czas, żeby zrewidować wszystkie swoje przekonania, myśli, uczucia, po to, żeby odsiać tą nieprawdę od tej prawdy, którą czujemy. I pamiętajcie, wszystko, co jest, co jest pozytywne, to jest prawdą. Wszystko, co jest negatywne, to tak naprawdę jest wmówionym programem przez ego, przez naszych wychowawców, nauczycieli, rodziców, znajomych, rodzinę. I tak naprawdę oni nie są winni, bo oni sami zostali zmanipulowani i sami zostali um, przerobieni jakby, więc dzielili się z nami tylko tym, co sami e, mieli. Ale to nie oznacza, że nie możemy wychować siebie od nowa. I namawiam Was właśnie teraz do tego, już po tej metodzie emocji, pracowania, uwalniania się od emocji, która była, która była w poprzednim filmiku, to już macie troszeczkę czystsze głowy, z tego co wiem. I e, pamiętajcie, że teraz jest czas, żeby tak jakby się hmm, doszlifować na diament, tak? E, czyli zwracać uwagę e, i pytać się siebie każdego dnia, w co tak naprawdę wierzę. Dlaczego w świecie zewnętrznym pokazują się mi sytuacje, po co one są? Bo, bo pamiętajcie, każda sytuacja w świecie zewnętrznym jest właśnie po coś, żeby wydobyć z nas jakiś aspekt nas samych, jakąś emocję albo jakąś myśl, albo wydobyć jakiś aspekt ym, Właśnie jakiś system wierzeń, w który żeśmy uwierzyli, mm, będąc niewinnymi. To znaczy my jako małe dzieci mm, jesteśmy całkowicie niewinni. My, ponieważ widzimy w naszych rodzicach, w naszych wychowawcach, widzimy kogoś, kto zakładamy, że ma dobre zamiary, więc my niewinnie przejmujemy wszystko, co ten ktoś nam przekazuje. A przekazywane były różne dziwne rzeczy, prawda? Więc ta nasza niewinność sprawiła, że my pokrzywiliśmy sobie jakby swoje systemy wierzeń, które doprowadzają nas właśnie do frustracji, doprowadzają nas do bardzo dziwnych przeżyć, doświadczeń, wydarzeń w naszym życiu. I teraz jest właśnie ten czas, że musimy raz rozpoznać te systemy wierzeń, te różne przekonania, wzorce. Zresztą wy to robicie, ja wiem, chodzimy przecież po tych wszystkich warsztatach, chodzimy po różnych takich jakichś spotkaniach, konferencjach, żeby coraz więcej tych wzorców odkryć. I to jest bardzo dobrze, i to jest bardzo dobrze, ale trzeba też samemu gdzieś tam w ciszy się zagłębić w to, w co tak naprawdę my wierzymy. I tutaj, czekajcie, zerknę na kartkę. Po co my to robimy? Po to, żeby podważyć te systemy wierzeń, po to, żeby je zrewidować, po to, żeby je unieważnić tak naprawdę. Unieważnić. Większość z nich jest do unieważnienia. Nawet różnego rodzaju systemy, że ciało musi się starzeć, albo różnego rodzaju systemy, że, że człowiek jest mniej, no nawet, że wzrok się psuje, <laughs> wzrok się psuje i my jesteśmy starsi. Albo że człowiek już jest mniej y, światły na umyśle, mniej klarowny. No, najróżniejsze mamy te przekonania, y, które żeśmy nabyli, w które żeśmy uwierzyli. I, i teraz tak, trzeba ich poszukać. Więc y, przedstawię Wam tu kilka rzeczy, które możemy wykorzystać. Ja sama też będę nad tym pracować. Znaczy pracuję już częściowo, ale chciałam się też z Wami podzielić, bo Wy też możecie pracować, <laughs> prawda? Jednym z, takim, z takich metod to jest po prostu wyobrażenie sobie, co jest dla mnie nieosiągalne. Co jest dla mnie nieosiągalne. I wtedy wypisanie sobie może nawet, albo zastanowienie się, co się pojawia, Jakie, jakie rzeczy się pojawiają, bo one odkryją, jakie mamy właśnie przekonania, jakie mamy wzorce. Nad tym się zastanowić. Potem mm, inna metoda to jest metoda, żeby wyobrazić sobie swoją idealną sytuację. Czyli na przykład pragniemy czegoś, wyobrażamy sobie idealną sytuację i mm, zauważamy wszystkie myśli, odczucia, wszystkie wątpliwości, które się pojawią w trakcie budowania tego obrazu w głowie, bo one będą nam wskazywać właśnie też te nasze wzorce, że a, to jest niemożliwe, tamto jest niemożliwe i po prostu trzeba je zauważyć, zapisać można sobie i też po, potem się nad nimi e, zastanowić. Mm, Może nie tyle skąd my to mamy, ale po prostu je unieważnić. E, czyli wszystkie myśli, uczucia, wątpliwości, które zaprzeczą temu idealnemu scenariuszowi. One, to wszystko jest do przerobienia, do odrzucenia. Naprawdę. Potem kolejną, kolejną taką metodą to jest wypisanie sobie lista, czego nie mogę w życiu. I myślenie nad tym i odkrywanie, czego nie mogę, też, też odkryje przed nami właśnie te nasze wzorce i przekonania, które są do zrewidowania, podważenia, w ostateczności odrzucenia. Co jeszcze z takich rzeczy? No oczywiście wszystkie sytuacje, które nam się pojawiają w życiu, czyli przypomnienie sobie tego, co się pojawia w naszym życiu, jakich ludzi spotykamy, jakie sytuacje, jakie wydarzenia i one nam podpowiedzą też e, wzorce, czyli od czego e, uzależniliśmy swoje przetrwanie. I zobaczcie, ta cała sytuacja teraz z wirusem, tak naprawdę, wiecie, co nam też uświadamia? Że my zrobiliśmy pewien bardzo kardynalny błąd, jako ludzkość też, i uwierzyliśmy, że coś w świecie zewnętrznym jest w stanie wpłynąć na nasze przetrwanie. Że uzależniliśmy się od czegoś. Uzależniliśmy się na przykład od dobrego układu odpornościowego, uzależniliśmy się od dobrej opieki medycznej, uzależniliśmy się od, no nie wiem, suplementacji, czegokolwiek. Po prostu to jest nasz błąd, mój błąd też, ponieważ ja też jestem w tej rzeczywistości, że oddaliśmy światu zewnętrznemu władzę nad czymś, co co jest tylko w naszej gestii. My mamy władzę nad tym. Sami wiecie, Bruce Lipton często właśnie wspomina o tym, że to my swoimi myślami, odczuciami, przekonaniami, my sterujemy naszymi genami, my sterujemy praktycznie każdą pracą komórki w, naszej, w naszym organizmie i to od nas zależy, czy zarazimy się czymś, czy się nie, nie zarazimy. A zobaczcie, co my teraz zrobiliśmy. My uwierzyliśmy, że coś zewnętrznego, takie maleństwo jak wirus, mógłby mieć taki wpływ na nasz organizm, żeby nas unicestwić. No jak to jest możliwe? Jak to w ogóle jest możliwe, że uwierzyliśmy w coś takiego? Oczywiście my byliśmy manipulowani od małego. E, cały świat jest zmanipulowany, żebyśmy szli w tym kierunku, że to świat zewnętrzny ma na nas jakikolwiek wpływ. A tak naprawdę nie ma. I e, jak, e, może tak, <laughs> doświadczamy, wszystkie osoby, które mają kontakt właśnie dosyć mocny ze Stwórcą, to doświadczają tego, że tak naprawdę mogą sterować swoim życiem, e, poddając się temu, jak Stwórca nami kieruje. Czyli tak naprawdę, jeżeli się poddamy, że będziemy w tym, w tym życiu teraz narzędziem Stwórcy, że to On będzie przez nas działał, to naprawdę dzieją się najróżniejsze cuda, najróżniejsze synchronizacje, takie, które by były niemożliwe, jeżeli by się je rozkminiało w sposób logiczny, a jednak się zadziewają. Dlatego ostateczną, ostateczną wersją jest to, byśmy uwierzyli, że to my sami sterujemy naszym życiem, ale właśnie do tego potrzebujemy wychować siebie od nowa. Wychować siebie od nowa, wpoić sobie inne zasady, wpoić sobie inne wzorce i tutaj nie patrzeć się na innych. Po prostu dla nas świat jest inny niż dla innych. Po prostu pozwolić im żyć w takim świecie, w jakim e, chcą żyć, ale dla nas ten świat już jest e, zupełnie inny. Już działa na innych zasadach, już e, mm, działa pod innymi prawami też, więc e, po prostu jest lżej. I tutaj e, Tu wiąże się z tym też wzięcie odpowiedzialności za to, co się do tej pory wydarzyło. Czyli ja biorę odpowiedzialność, aha, ta sytuacja, to wydarzenie się wydarzyło w moim życiu, bo ja je stworzyłam. Ja chciałam doświadczyć tego i tamtego, ja chciałam, żeby ten i taki wzorzec myślowy, wzorzec czuciowy po prostu we mnie wyszedł na powierzchnię, żebym mogła go zauważyć. A teraz już decyduję, że chcę przeżywać inne rzeczy. Chcę przeżywać innych wydarzeń, nie będę dawała, nie będę oddawała swojej władzy jakiemukolwiek zewnętrznemu czynnikowi. Czy to jest człowiek, czy to jest instytucja, czy to jest wirus, bakteria, czy cokolwiek. Co tu jeszcze? Z takich, z takich rzeczy, które nam pomogą w tym, żeby znaleźć się tak naprawdę w tym naszym już innym świecie, gdzie panują inne zasady, inne prawa, no to możemy sobie zastosować na przykład takie coś, że stwarzamy sobie swój idealny wizerunek, czy swój idealny wizerunek i zaczynamy, zaczynamy go przygotowywać się do niego jak do roli filmowej. Te, te techniki, one są znane, więc Wam pewnie to też nie jest obce. Pamiętajmy też, że żeby spojrzeć, jeżeli już weźmiemy odpowiedzialność za swoje życie, to i zobaczymy jakiś problem, to pamiętajcie, że to nie chodzi o to, żeby szukać rozwiązania dla, dla danego problemu, tylko żeby się zastanowić, jakie uczucia go wygenerowały. I wtedy, uwalniając te uczucia, zobaczymy, że do tych uczuć się przykleiły inne uczucia i możemy po prostu rozbroić dany problem i okazuje, okaże się, że w ogóle nie musimy go w żaden sposób rozwiązywać. Taką metodą, którą, którą jeszcze można, słuchajcie, zastosować, oprócz tego szukania tych wzorców i rozkminiania, no to jeszcze takie coś, żeby nam się żyło łatwiej, po prostu wyobrazić sobie idealny, idealny wizerunek danej sytuacji, w której chcielibyśmy być i naładować tą, ten wizerunek, ten obraz, naładować go emocjami. Czyli to może być tak, albo wiemy, jak poczuć się tak wspaniale i ładujemy tą emocją ten obraz, albo przypominamy sobie jakiś fragment z naszego życia, kiedy po prostu czuliśmy się genialnie i czuliśmy się naprawdę panami świata, że tak powiem.
I yy, wtedy yy, tymi emocjami doładowujemy ten obraz. Ale co trzeba zrobić później? Trzeba ten obraz zostawić. Trzeba go puścić i sobie odpuścić takie chcenie. Yy, trzeba po prostu podejść do tego w taki sposób, że niech się zadzieje to, co ma się zadziać. I najlepszą strategią, <laughs> naprawdę najlepszą strategią, którą możemy zastosować, to jest taka, że jeżeli moje pragnienie się spełni, to będzie super. Ale jeżeli moje pragnienie się nie spełni, to też będzie ok. I wtedy zostawiamy już taką wolną rękę Stwórcy, bo my tak naprawdę nie wiemy, co jest dla nas najkorzystniejsze, jaka droga jest najkrótsza, najbardziej optymalna. Więc my możemy sobie wymyślać różnego rodzaju, wiecie, objazdy, a Stwórca i tak wie, jaką drogą nas poprowadzić w kierunku właśnie realizacji tego, tego naszego pragnienia. I no i tak, myślę, że to jest taki kawałek, kawałek tej wiedzy, która ostatnio też zajmuje mi czas, czyli oprócz tej pracy nad emocjami, która naprawdę już jest bardzo rzadka, to jeszcze właśnie doszło sprawdzanie tego, w co tak naprawdę wierzę. A to, w co wierzymy, to też pokazuje nam nasze ciało. Nasze ciało po prostu e, wykonuje to, co zostało mu narzucone, narzucone przez e, umysł. I, e, i stąd taka praca. Czyli pamiętajcie, zaczynamy wychowywanie siebie na nowo. Niektórym będzie to szło szybciej, niektórym wolniej, ale i tak to jest coś, co na ten czas jest naprawdę, ale to naprawdę niezbędne, bo inaczej zostaniemy w przekonaniu, że jakiś mały wirusik jest w stanie zrobić coś nam, dziecku Stwórcy, który jest tak skomplikowaną, tak skomplikowaną istotą, że nie jest możliwe, <laughs> żeby coś bardzo prostego miało jakikolwiek wpływ na, na nas. I pamiętajcie, to jest tak, że my musimy ostatecznie przestać wierzyć w przekonanie, że my jesteśmy tylko ciałem. To przekonanie też jest bardzo silne i to przekonanie też wymaga teraz Um, po prostu podważenia. My nie jesteśmy tylko ciałem. Sami wiecie, że też nawet, nawet zasypiając każdej nocy fruwamy gdzieś, przeżywamy różne rzeczy, a ciało tak naprawdę sobie nieruchomo gdzieś tam leży. I więc my nie jesteśmy, nasza świadomość jest o wiele, nasza istota jest o wiele potężniejsza, cudowniejsza niż ten nasz skafanderek. I właśnie to, co się dzieje teraz na świecie, ma nam uświadomić, że daliśmy się przekonać, że jednak jesteśmy tylko i wyłącznie ciałem i tylko i wyłącznie ciałem mamy się zajmować. Więc ja zaczynam wychowywać siebie od nowa i mam nadzieję, że Wy też zaczniecie. <laughs> Oczywiście trzymam za Was kciuki, za siebie też. Pa, pa.